Zaproszenie dotyczy obecności dziennikarza opozycyjnego w Kołobrzegu w niedzielę. Przy okazji festiwalu Nadzieja myślę, że to będzie taka kontynuacja tej linii opozycyjno, no jakby to powiedzieć naj, najdelikatniej,
Niech pan sam wybrnie z tego.
opozycyjno-konstentacyjnej, konstentacyjnej.
No oczywiście zapraszam wszystkich mieszkańców Kołobrzegu po festiwalu Nadzieja, ażeby przyszli do hotelu Sand Hotel, tak to się nazywa, bo hotel piaskowy, ale to nie jest babka z piasku, Sand Hotel w dzielnicy uzdrowiskowej na godzinę osiemnastą w niedzielę, gdzie będzie spotkanie z panem Witoldem Gadowskim połączone z wyświetleniem jego filmu. No tak do tego wątku podziemnego to chciałbym dodać tylko, że rzeczywiście sala spotkań, sala kinowa Sand Hotelu jest w podziemiach i może dlatego skojarzyło się panu redaktorowi z podziemiem.
Nie, nie, zaraz wytłumaczę dlaczego. Nie zastanawia mnie.
Trudno powiedzieć, żeby Festiwal Nadzieja był podziemny, ponieważ szefuje
Nie, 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 panie Lechu, panie Lechu. Panie Lechu, ostatnio reklamowaliśmy w dużym napięciu spotkanie, w których z panią Gargas.
z panią Gargas. Tak.
Przyszło bardzo dużo ludzi, odbywało tak. się spotkanie w Prowicie.
W Prowicie.
No i mieliśmy już nadzieję, że teraz normalnie się będzie to działo w instytucjach i salach.
Tak. Dzieje się normalnie, chodzimy po różnych ośrodkach, mają możliwość uczestniczenia.
No i po jakich mi ośrodkach chodzicie? No macie instytucje kultury i tam proszę robić spotkania.
No tak, nie stać nas na tak drogą kulturę.
Jak to nie stać?
Nie stać nas po prostu. Ale, ale trudno powiedzieć, żeby to było podziemne, ponieważ patronują temu takie osobistości jak marszałek Senatu, jak marszałek województwa, jak prezydent miasta. No więc jeśli chodzi o Nadzieję, no to trudno powiedzieć, żeby to było, żeby pan prezydent Gromek działał w podziemiu przecież, prawda?
No ale co, Erceg nie jest godny?
No trudno mi powiedzieć. Nie zwróciliśmy się na, do, nie zwróciliśmy się nawet tym razem do R C K u.
No co wy tutaj kręcicie w ogóle? Aha, tym razem nie. Panie Lechu, umówmy się, że od przyszłego sezonu, od przyszłego budżetu zaplanujecie to wszystko tak, żeby można było z tego czerpać pełną piersią, a nie chodzić po hotelach, bo
Zrażeni. No, ale może gdyby uczestnicy takiego spotkania mieli płacić po kilkadziesiąt złotych za, za możliwość spotkania się z dziennikarzem, to może by to była przesada i trochę za dużo by było. Niemniej chciałbym zaprosić na to spotkanie.
nie wiem... Na razie pomijamy ten wątek publicystyczny. Zapraszamy w każdym razie gorąco. Powiedzmy parę słów o bohaterze spotkania. Na czym polega jego rys, że tak powiem, opozycyjny.
Pan Witold Gadowski, rocznik sześćdziesiąty czwarty, a więc w kwiecie wieku człowiek, dziennikarz, publicysta, poeta, pisarz, człowiek bardzo zaangażowany w działalność społeczną, W latach osiemdziesiątych członek N Z S u, N S Z-u, przepraszam, opozycyjnego wobec Związku, legalnego Związku Studentów. Później w latach już dziewięćdziesiątych dziennikarz i to dziennikarz śledczy. To jest bardzo ryzykowne zajęcie, szczególnie jak pan Gadowski się zajmuje terroryzmem, przemytem broni, handlem bronią. Za takie rzeczy to niekiedy dziennikarzy spotyka no,
Coś nieprzyjemnego.
bardzo nieprzyjemna rzecz.
I przywiezie film do Kołobrzegu
Tak. Przyjedzie, przywiezie film Abu Nidal, Pan Wojny. Abu Nidal, jeden z arabskich przemytników bronią. Trudno nazwać to przemytnik, ponieważ handlarzem bronią, bo tak jak...
handlarzem śmiercią, no tak się to mówi.
Tak, to handlarz śmiercią. Pan Gadowski jest autorem również film, książki, były najpierw reportaży, potem zawarte reportaże w książce Tragarze Śmierci. Wspólnie z Przemysławem Wojciechowskim napisał tę książkę. O tyle ciekawa, że podtytuł brzmi Tragarze Śmierci, Polski zwią- polskie związki z, z przemytem broni i tak dalej. Zajmuje się również powstawaniem mafii, mafii, mafii w Polsce, rolą służb specjalnych P R L-owskich i obecnych i pozostałością po P R L-owskich służbach z, z, tymi, z tym zagadnieniem z mafią w Polsce, jak mafia powstaje. Są to niewątpliwie zagadnienia, które interesują. Nie mówię tutaj o żadnym wątku politycznym, to interesuje wszystkich i dlatego moje zaproszenie kieruję do wszystkich. A jeżeli mowa jest o handlu bronią, zapraszam szczególnie naszych wojskowych ludzi, którzy są lub byli wojskowymi. Zapraszam również tych, którzy byli w służbach różnorodnych, o których nie wiemy, ale nie będziemy sprawdzać legitymacji obecnych i dawnych przy wejściu. Także być może dowiedzą się więcej o tym, o czym nie wiedzą, bo być w wojsku, a wiedzieć o tym, co się działo, to, to są dwie różne rzeczy. Zapraszam również harcerzy kołobrzeskich, którzy niewątpliwie też tym się interesują. Jeżeli przyjdą w mundurkach, to będą, nie będą musieli płacić wstępu.
Nie ma chyba w ogóle opłaty. Jest jakaś opłata?
No, ostatnio to
Zrobiliście ściepę.
zrobiliśmy w ten sposób, to jakąś ściepę, zrobiliśmy tak, że w zawiadomieniach było, że wstęp jest bezpłatny, no ale niestety wyjście musieliśmy zrobić płatne. <laughs>
Dziękuję serdecznie. Zapraszał Lech Kozera, związany z kołobrzeską opozycją. Ja powtórzę jeszcze raz ten wątek, że w Europie nie ma opozycji, nie ma może miejsca na opozycję i domniemania, że coś jest nie tak, no ale jakimś dziwnym trafem te takie ciekawe spotkania odbywają się w podziemiach.
Ale niedziela, godzina osiemnasta, Sand Hotel.
W podziemiach. <laughs>